Jest głęboko.
Ale mówiliby, że będzie ciepło.
No,
Czy ktoś pamięta, że ja mam tylko 1,50 m w kapeluszu?
Zaraz będą resety, pływanie. <laughs>
Jakie, Andrzej, wrażenia powiedz mi?
Proszę pamiętać o zasadach.
Wrażenia zajebiste.
Przecież to jest 3 metry. O kurde. <laughs> Marek, dzięki, bo mnie przykryłoby.
O, czekaj, bo wyszłam z wody.
Szliśmy ile? Kilometr 200 przez las. Nie było tak źle.
Było super. Nuda.
Nuda, nuda, nuda.
Słuchajcie, to jest Narnii. Tu jest po prostu pięknie. Ja tu zostaję.
Słuchajcie, tutaj jest chyba ze 3 metry. Zaraz z Markiem popływamy, to wam pokażemy, co tu można zrobić.
Tu są góry i tu jest mój przyjaciel Darek.
To jest też mój przyjaciel. <laughs> Także jeszcze trochę posiedzimy, bo dopiero mamy 8 minut. Nie po to tyle szliśmy, nie?
Tak jest.
Więc jest super. Jeszcze jakiś resecik.
I pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy morsów. Dobra, jesteśmy już po morsowaniu. Fajną ekipą.
Było przepięknie po prostu. To jest nie do opisania. Miejsce jest nie do opisania i w ogóle tutaj zimna woda, super.
Cieszę się bardzo.
Cudownie, a przewodnik?